Po raz szósty organizujemy Bankowe Forum Wierzytelności, po raz szósty organizuje je firma BIK Infomonitor i tematem takim przewodnim tego forum, na którym jesteśmy, jest pewna e, pojawiająca się nierównowaga pomiędzy prawami wierzyciela a prawami dłużnika, która niestety przesuwa się na niekorzyść wierzycieli, a na korzyść dłużników i wynika ona z kilku regulacji prawnych albo też ustaleń, które idą, idą właśnie w taką stronę, żeby chronić dłużnika i utrudniać życie wierzycielowi. Z tematów, które najczęściej poruszamy w tym kontekście, jest, jest choćby liberalizacja prawa upadłościowego w Polsce. W pierwszych czterech miesiącach tego roku upadło w Polsce sto siedemdziesiąt siedem osób. Wydaje się, że niedużo, ale z drugiej strony liczba tych osób wzrasta o sto procent z miesiąca na miesiąc, więc być może duża fala się dopiero zaczyna. Oprócz tego mamy, można powiedzieć, niedoszły rejestr należności dłużników publicznoprawnych. Mieliśmy w Polsce ujawniać tych dłużników, którzy nie płacą podatków oraz składek na ubezpieczenia, zwłaszcza Z U S. Niestety to prawdopodobnie również się nie uda w tej kadencji parlamentu. Mamy też pewne mniejsze utrudnienia, takie jak choćby to, że dowody osobiste tracą pewne pola i najważniejszym z nich jest oczywiście adres zameldowania, który od, od stycznia przyszłego roku znika. No i na pewno będzie utrudniał docieranie do dłużników. Bardzo ważnym aspektem jest edukowanie konsumentów. Konsument powinien rozumieć to, że my po to potrzebujemy danych z różnych źródeł a propos jego zwyczajów płatniczych, moralności płatniczej, czasami nawet jeszcze trochę innych, takich na przykład jak zachow- jak zachowania zakupowe, żeby w wielu wypadkach pomóc i, wierzytel, i wierzycielowi, i klientowi w tym, żeby dla tego, dla tego klienta wybrać jak najlepszy produkt. Jeśli będziemy ograniczać cały czas bazy danych, jeśli będziemy utrudniać dostęp do nich, to dojdzie do zwyżki kosztów, do tego, że wierzyciele będą żądać wysokich zabezpieczeń, co tak naprawdę zahamuje płynność rynku i będzie na niekorzyść zarówno konsumenta, który w pewnych, do pewnych towarów i usług nie będzie miał dostępu, jak i wierzyciela, który nie będzie mógł ich sprzedać tych usług czy też towarów całkiem wiarygodnym osobom.